O, bez pomysłu jestem tutaj. Lecimy. O! Zobaczmy, czy mnie zaskoczy ta mapa dzisiaj. Czarne auto. Mm, jak bardzo baity to może być? Jordania. Ewentualnie. Słońce jest... Świeci stąd jakby. Jesteśmy na południu. Urugwaj mała szansa, wątpię. Okej. Ale ma sens Peru. To jest dobry strzał. Krowa. Um, krowa, te słupy. Nie mam bladego pojęcia. To może być jakaś Malezja albo Indonezja. Palawan? Nie wiem, czy to nie jest trochę zbyt risky. Ale Palawan nie byłby zły. Ale się boję. Um, auto jakby jechało bardziej po prawej stronie. Jeśli to jest przód, to bardziej po lewej. Nie znam tych słupów. W razie gdyby to były Filipiny, po prostu zagram gdzieś po środku. Nie jestem pewien. Chyba że to jest w ogóle Ameryka. I zrobiłem coś głupiego. O! Wow! Damn it. Super mapa. <laughs> Co jest? Tu jest słońce. Jak bardzo chciałbym temu wierzyć, to nie wydaje mi się, że to jest południe. A... Najchętniej zagrałbym coś w stylu Irlandii albo po prostu Szkocji. Ale jeśli to słońce, to jest prawdziwe słońce, jest to na południu. Może Nowa Zelandia ma sens? Falklandy? Nie wiem. O, bez pomysłu jestem tutaj.
Jestem gotów stracić dużo punktów, bo nie mam pojęcia, o co w tym miejscu chodzi. O, Australia! O! Hmm, słońce nie kłamało. Wow. Krówki, to jest Madagaskar, tak? To jest dobrze znany Madagaskar. Z jakimiś garbami krowy. Gdzie one zasuwały? Gdzieś tą drogą? O, jeszcze bliżej. Nice. Lokan? Monte Bon... Co? Point. Czy to jest Lokan? Może bezpiecznie będzie zagrać Włoch koło Szwajcarii gdzieś? Po prostu Włochy. Okej. Hmm. Wait. Wietnam? Ja czegoś nie pamiętam. Um, to nie jest Wietnam, to jest Wietnam? Myślałem, że to zostało usunięte. Dobra, zobaczymy, nie wiem. Nie mam pojęcia, co to jest. Filipiny, matko jedyna. Wow. Okej, to było co najmniej dziwne. Okej. Brazylia. Zobaczymy, jak tutaj dostanę szybko. To powinno coś mi mówić. Bardzo piaszczyście. Ciekawe, czy to nie jest gdzieś bliżej Amazon i matko jedyna. Jakiś Belem może? Nie, to muszę szybko zagrać, bo ja nie mam pojęcia, nie znam tego kraju. Nie będę kłamał, jestem beznadziejny w Brazylii. <laughs> Pewnie. O matko. Tak będzie wyglądało trzy siedem. jeden, dwa, trzy, cztery. trzy siedem powinno być gdzieś tutaj. Santa Catarina. Raz, raz, dwa, trzy. Może to jest coś więcej, a ja nie chciałbym tego ominąć też.
Ale on to też powinien wiedzieć, więc jakby to nie robi większej różnicy. Biorę jakieś miasto typu Concordia może. Wow! Nie umiem czytać. Nie znam tych zna... Raz, dwa, trzy, cztery. Myślałem, że trzy jest tutaj. Wow. Będzie szybka gra. Mój najgorszy kraj. Okej. Tam presję na mnie próbuję wywrzeć. Nie mam pojęcia, co to. Nice. To jest G G chyba. Jeszcze nie. Kill me. <laughs> O. Jeśli ja z tą comeback bym zrobił kiedykolwiek. Totalnie nie rozumiem, jak to grać. Próbujmy. Widzę góry, tak? Nie. G G? G G. <laughs> Klasyk. <laughs> A, jeny. Danku. Nie znam języka. Dobra. Jeny. Strzałki albo francuskie, albo szwedzkie. Zobaczmy coś więcej. Język jest francuski zero trzy. W tej strefie mamy coś takiego na B. Um, wygląda, jakby było gdzieś koło wody bliżej. Nie wiem, czy to Besancon, Besançon, coś. Jestem rozrzucony między tym a tym. Zobaczymy. Czy to Besançon nie jest przypadkiem zero cztery? To jest Besançon. Okej, dobry start. Bo już mnie bolało. <laughs> Co teraz? Czarne auto. Ale nie do końca wiem, jaki kraj. Przypomina mi troszeczkę um, coś z tej strony. Belen? Byłyby góry jakieś. To jest bardzo płasko. Belen nie bardzo. Balde. A.
Czy ja tu czegoś możliwie nie widzę? Wow. To jest jakiś tyci tyci. Czy to jest kiedykolwiek? Nie, to nie jest Urugwaj. Nie myślę o Urugwaju nawet. Nie, nie, wyrzuć to z głowy. To nawet nie istnieje. Nie mam pomysłu. Wow! Bakia Blanca, super. Yo. Tak się nie gra. Tak się nie robi. Ale prawostronny. To powinno być Benin, tak? Po prostu. Coś innego ma sens? Okej. Żółte tablice. Bucaramanga. Bardzo mi leży. W takim wypadku. Bogota jeszcze jest. Barranquilla. O jeny, tego jest więcej. A! Czy to bardziej wygląda na coś w górach? Ten numer mi nic nie mówi. To nie wiem, co to jest. Hm. To nie jest w górach. Barranquilla ma sens? Kąt drogi? Słabo. Jak tam Bogota? No Bogota bardziej pasuje z kątami. Dobra, pójdziemy w Bogotę. Tylko dlatego, że kąt drogi się zgadza. Okej. On to wiedział. Dwa. My tu się wykończymy na jakiś siedem osiem x. Coś czuję. Danku, nie znam języka. Pierwsze punkty dostanę. Ostro. Co za język jest?
Danku? E? O nie. Ja nie wiem. Nie wiem. Totalnie. O jeny. G G. Jednym gesem. Nie mam pojęcia, skąd mi się to wzięło. Danku! dwa jeden. Nie mam pojęcia, co znaczyło to Danku.
Nie, no nie rób mi tego.
<laughs> Okej. Okej, okej, zaczynamy. Ale jak odpalać to w wielkim stylu, trzeba to zagrać po całości. Widzę Meksyk tutaj, Bachę. W pierwszej chwili. Ale słońce już mi mówi co innego. Czy ja o czymś mogę zapominać? Ale let's go Bacha. Jakoś to muszę otworzyć. Okej, vibe był okej. On też w Bachę poszedł. No jak te pasy z Australii chyba. A że ja Australii nie znam najlepiej. Mogę mieć problem. W T T C. Ten słup. Nie mam pojęcia. No tak coś ciepłego bardziej. Mm. I przerwy w pasach nie ma. Są te niebieskie bolardy, ale też nie wiem, gdzie były. A, po co zmieniałem? Po co zmieniałem? <laughs> Po co? O, szkoda. Takie punkty zawsze się przydadzą. A no cóż. Dobra. Ukraina prędzej niż Rosja. Ale na dobrą sprawę to może być też Rosja gdzieś, gdzieś daleko, daleko. Lubimy Ukrainę. Może być ta Rosja tutaj gdzieś nawet. Ale muszę ryzykować, więc... Znaczy ryzyko byłoby, gdybym zagrał tutaj w sumie. Okej, Ukraina. Trochę głupi gest, bo mogło być więcej punktów.
Tajwan. Numer telefonu gdzieś jest? Nie ma. zero cztery jest. Okej. Zobaczę to szybko, wow. Wiecie, o czego szukać. Um, to są białe pasy. To są białe pasy. What? Wygląda jak Urugwaj. Ale białe pasy? No nie jest chyba... Gdzie ja to próbuję? Na pewno? Nigdy Chile? To są chyba... Ej, wait, to są słupy z Argentyny. Dobrze. Ale chyba zagrałem tą stronę kraju. Oj! Ta Bahia Blanca mnie wykończy dzisiaj. Cóż. Mhm. Mhm. Atacama tu fajnie by leżała. Nic, po prostu pewnie Peru, on tak to wie. Mam nadzieję, że tylko nie jestem za daleko. Gramy na remis na razie. Wow, to jest daleko. To jest bardzo daleko. Tracę głupio punkty, bo ryzykuję. Ja na triple damage. Okej. To będzie Chile. Najpewniej mój koniec. Kąt drogi tylko tam jakiś sobie co pasuje. Pewnie nic nie pasuje.
Tu jest długo prosta. Tu jest zakręt w którąś stronę. Okej. Hm. Tu nie ma takich wzgórz. To jest bardziej gdzieś w tę stronę. Ale żadna droga nie pasuje. Unless ja czegoś nie widzę. Tu jest zbyt płasko, bo tutaj jest przede mną od razu jakaś, jakieś wzniesienie. Tu nie pasuje kierunek zakrętu. Nie wiem. Nie chcę zagrać aż tak wysoko. Ja wracam na górę. Gdzieś. Nie! No nie rób mi tego. O, come on. A, wygrałbym to. Wygrałbym to, gdybym nie zmienił w ostatniej chwili. A, to boli. I U S A, na którym odpadam. Nie, to jest Kanada. Jest jakiś numer drogi? Żebym nie przegapił czegoś ważnego. To jest jakaś głowa Alberta. Jeśli nie mylę słupków. Może to zryzykować, zagrać wysoko. Ja jestem pewien, że Borat zna. Okej, zagrał wysoko. A, po co ja to zrobiłem? Sab. Języka nie kojarzę. Cztery pasy. To musi być Szwecja, ale... Miasto?
Założę po prostu, że to jest stolica. Nie mam jaj zagrać coś więcej. Jeśli zagra jakiś Malmö albo Göteborg, szacun. Nie wierzę. Jeszcze żyję. O, czemu ja tak dużo gadam, a tak mało robię? Czy to jest Sri Lanka? Jest. Oj, oj, oj. To może być mój koniec. Chyba jest. Ja jeszcze żyję. Ledwo co. To jest naprawdę Ukraina. Czy jakimś cudem to jest to czerwone auto z Belgii? Okej, zaryzykuję to. Po Mołdawii. Okej, okej, mogło być gorzej. Czyżby Brazylia, żeby mnie dobić? <laughs> To bym pomyślał. Wait, what? Czy ty jesteś na pewno Brazylią? Dopiero o tym czytałem. Że w jakimś to było... Dobra. Zobaczmy. Nie wiem. Nie wiem. O. What? Okej, nie spodziewałem się totalnie. Antena prawostronne. A? Portugalia, tak? O! Okej. G G. Nice. To mój koniec. Było super. Dobrze się bawiłem.